Proszę Państwa, powitajmy serdecznie uczestników tegorocznej Tomaszowiady. Witamy serdecznie Borkowice, WTZ Borkowice. Śmiało, trybuny, śmiało! Koluszki, WTZ Koluszki, witamy! Warsztat Terapii Zajęciowej z Konstantynowa Łódzkiego, witamy serdecznie! WTZ Stojski, witamy! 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 To wszystkie ekipy to stali uczestnicy, którzy już co najmniej kilka razy u nas rywalizują. Łęczyce, witamy serdecznie Łęczyce! Warsztat Terapii Zajęciowej Nowa Chata, Śląsk, WTZ Podstawówek, Piotrków Trybunalski. No proszę, nareszcie ktoś dał głos. Poddębice! Poddębice chyba mieli, a nie, Sochaczew być może to są ekipy, które miały najmało takie ekipy przyjeżdżają. To Sochaczew, witamy serdecznie. Rudnik był przed Sochaczewem, również serdecznie witamy. Sulejów, Szydłowiec. Szydłowiec i ekipy gospodarzy.
Coś to źle pojechał.
Tomaszów Lotniczy.
Powiedział.
I gospodarze Olimpiady Warsztat Terapii Zajęciowej z Wolnej. Wariaty, a ja
Weszło? Nie wiem. No, teraz tak. Weszło? Dobra. Tak? Dobra, i do góry troszkę.
Daj. Trzymaj. No i przy okazji
Prosimy o duże brawa!
Dobra.
Dziękuję Państwowi Pierwszego Liceum Ogólnokształcącego.
Dziewiąta edycja Ogólnopolskiej Olimpiady Osób Niepełnosprawnych Tomaszowiada, której organizatorem jest Warsztat Terapii Zajęciowej przy Stowarzyszeniu Rodzin Dzieci i Osób Niepełnosprawnych za nami. 6 czerwca na stadionie Ośrodka Sportu i Rekreacji rywalizowali przedstawiciele 17 drużyn, m.in. z Sochaczewa, Poddębic, Szydłowca, Łodzi, Koluszek, Rudnika, Ostałówka, Lipia i oczywiście Tomaszowa Mazowieckiego. Zmagania odbywały się w kilku konkurencjach.
Ogólnopolska Olimpiada jest dla osób niepełnosprawnych, w związku z tym, prawda, konkurencje są dopasowane do ich możliwości. Są to konkurencje biegowe, 50 metrów dla najsłabszych, 100 metrów kobiet, 200 metrów mężczyzn oraz sztafeta 4 razy 100 metrów. Oprócz tego mamy pchnięcie kulą, skok w dal, rzut piłeczką palantową oraz u nas tradycyjnie warcaby i szachy. Liczymy punkty dla zespołu, czyli wszyscy zawodnicy z danego zespołu punktują dla zespołu oraz indywidualnie dla siebie. Za zwycięstwo otrzymują zawodnicy indywidualnie medale, a drużyny otrzymują nagrody rzeczowe dla swojego zespołu. Jest to możliwe dzięki dofinansowaniu Urzędu Miasta oraz Starostwa Powiatowego. Podobnie, prawda, jak tutaj wynajem ośrodka jest za darmo, więc tutaj podziękowania dla pana prezydenta miasta Rafała Zagozdona, który również jest patronem naszej ogólnopolskiej olimpiady.
Tomaszowiada to nie tylko możliwość sprawdzenia swoich sił w konkurencjach sportowych, ale przede wszystkim dobra zabawa i możliwość integracji osób niepełnosprawnych. Nie bez znaczenia jest też przybliżenie im prawdziwej olimpijskiej atmosfery i emocji towarzyszących rywalizacji.
Witam serdecznie w ten piękny czerwcowy dzień. Proszę Państwa, w tym roku nowa konwencja Dni Tomaszowa. Nie organizujemy festiwalu na Błoniach Tomaszowskich, nie organizujemy w jeden weekend, natomiast organizujemy to święto miasta, lato w Tomaszowie Mazowieckim przez całe wakacje i nie tylko. Już dzisiaj rozpoczynamy cykl spotkań na stadionie OSiR-u przy ulicy Nowowiejskiej. Miejscami czy arenami spotkań będzie również przystań nad Pilicą, będzie Park Solidarności, będą tereny wokół Domów Kultury. Szczególnie zachęcam do imprez na terenie Niebrowa przy Ośrodku Kultury Tkacz i cały cykl imprez innych niż do tej pory. Koncerty będą się odbywać, koncerty dla młodszych, dla starszych, w parku, na scenie, na przystani OSiR-u, ale również będą się odbywały imprezy kulturalne, imprezy sportowe. W każdym miesiącu wakacyjnym coś dla każdego. Począwszy od rozpoczęcia wakacji w czerwcu, a skończywszy na pięknym koncercie we wrześniu Filharmonii Łódzkiej. Te imprezy będą organizowane nie tylko przez Urząd Miasta, włączyły się wszystkie placówki kultury, a więc Domy Kultury, Skansen Rzeki Pilica, biblioteka, ale również organizacje pozarządowe działające na terenie miasta. Zapraszam do uczestnictwa w tychże imprezach. Od przyszłego tygodnia do mieszkańców Tomaszowa trafią ulotki opracowane przez Urząd Miasta mówiące o cyklu imprez w mieście, podziale na poszczególne miesiące, podziale na miejsca imprez i na rodzaje imprez. Zachęcam Państwa do oglądania tych ulotek i zapraszam do wspólnej zabawy.